Cześć! Dzisiaj przychodzę z 4 wskazówkami, dzięki którym zabiłam nudę i uporałam się z poczuciem pustki po odstawieniu alkoholu. Ale zanim przejdziemy do meritum, jeśli chcecie spróbować życia bez alkoholu, jeśli chcielibyście go odstawić, nie mówię na zawsze, chcielibyście się sprawdzić, chętnie Wam w tym pomogę. W opisie pod tym filmem znajdziecie link do wyzwania 30 dni bez alkoholu. Zróbmy to razem. Warto zarejestrować się już teraz, ponieważ pierwsza edycja jest całkowicie darmowa. No dobra, brak zajęcia, uczucie pustki, doskwierająca nuda to główne przyczyny łamania abstynencji już na początkowym jej etapie. Na wyrobienie nowych nawyków potrzeba czasu, a to może skutkować zapiciem, jeżeli jesteście niewystarczająco cierpliwi. Dlatego dzisiaj przychodzę do Was z 4 wskazówkami, które pomogły mi wypełnić pustkę po alkoholu. Zostańcie ze mną do końca, ponieważ dopiero kiedy zastosujecie je wszystkie, unikniecie zapicia. Zapewne znane jest Ci to uczucie, kiedy w pierwszych tygodniach, w pierwszych miesiącach trzeźwienia nie do końca wiesz, co masz ze sobą zrobić. Picie i leczenie kaca zajmowało większą część twojego czasu. Nic więc dziwnego, że oprócz rozpaczliwego uczucia braku czegoś towarzyszy ci apatia i zwątpienie. Nie wiesz, od czego masz zacząć. Wszystko kojarzy ci się z piciem alkoholu. Wydaje ci się, że nie ma na świecie rzeczy, która nie wiązałaby się z jego spożywaniem. I to jest całkowicie normalne. Przechodzą przez to wszyscy. Nie biczuj się z tego powodu. Zobacz, co możesz zrobić, żeby temu zaradzić. Spróbuj hobby. Chcąc odbudować swoje zdruzgotane poczucie wartości, wróciłam do rzeczy, które sprawiały mi przyjemność w przeszłości. Jeszcze zanim zaczęłam spożywać regularnie alkohol. Pomyśl, co kiedyś sprawiało ci ogromną frajdę. A może zawsze chciałaś spróbować czegoś nowego, nauczyć się czegoś nowego, ale nie miałaś na to czasu i innych zasobów. Ten najważniejszy już masz. To jest właśnie czas, który możesz wykorzystać na nowe rzeczy, na rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłaś. Wreszcie macie na to szansę. Co jest twoją pasją? Co lubiliście robić za dzieciaka? Czy to było rysowanie, wyrażanie siebie, swoich emocji w sposób kreatywny, poprzez poezję, muzykę? Ja marzyłam o tańcu.
I chociaż jest już nieco późno, żeby zostać profesjonalną tancerką, w zeszłym roku nauczyłam się podstaw jazzu. I kurczę, żałowałabym do końca życia, gdybym tego nie spróbowała. A na pewno nie dałabym sobie na to szansy, będąc w aktywnym, czynnym uzależnieniu. No bo umówmy się, prawdopodobieństwo zmotywowania się, a co dopiero dotarcia na salę, było zerowe. Butelka tak bardzo przysłoniła mi oczy. Skup się na budowaniu nowego. Nie skupiaj się na tym, czego nie masz, na tym, czego nie możesz. Skup się na budowaniu nowego. Kiedy decydujesz się na zmianę swojego życia, a odstawienie alkoholu, umówmy się, że taką ogromną zmianą w życiu jest. Robisz już naprawdę coś wielkiego. Brawa dla ciebie. Wiem, jakie to trudne. Dlatego nie utrudniaj sobie tego zadania jeszcze bardziej. Nie pogrążaj się w żalu i w tęsknocie za alkoholem. Skup się na tym, co wcześniej cię przez ten alkohol omijało. Rób inaczej, odwrotnie niż do tej pory. Tylko w taki sposób będziecie mieli szansę dowiedzieć się, jakie zajęcia z wami rezonują, co sprawia wam radość, w czym jesteście dobrzy. Wybierajcie inną drogę do pracy niż zwykle. Skosztujcie nowej potrawy, której nigdy wcześniej nie mieliście okazji próbować. Bądźcie odkrywcami. Zmiana jednego nawyku ciągnie za sobą kolejne. Jest to piękna i ekscytująca podróż. To taki klucz do poznania siebie. Jeśli chodzi o mnie, ja powróciłam do korzeni. Skupiłam się na tym, co fascynowało mnie tak naprawdę od zawsze, ale usilnie się przed tym broniłam. Powróciłam do psychologii, do komunikacji z drugim człowiekiem. Uświadomiłam sobie, że chciałabym, żeby moim działaniom przyświecał jakiś głębszy cel, że chciałabym pomagać innym ludziom, że chciałabym stworzyć coś, co zmieni ich życie. W końcu sama teraz zmieniam swoje. Jeśli podoba Ci się, co tutaj robię, zasubskrybuj mój kanał, a będziesz mieć dostęp do treści niespodzianek. Wskazówka numer 3. Znajdź nowych, niepijących znajomych. Wiem, co chcesz mi teraz powiedzieć. Przecież wszyscy piją. Ja też tak myślałam, ale od kiedy nie piję, Uświadomiłam sobie, że w przeszłości to ja sama szukałam z takimi ludźmi kontaktu. Piłam, więc przyciągałam tych, którzy robili to samo. Zdaję sobie sprawę z tego, że od czegoś trzeba zacząć, że twoi dotychczasowi znajomi najprawdopodobniej rzeczywiście to sami pijący. Ale ja już na terapii poznałam takie osoby, z którymi do dzisiaj utrzymuję chętnie kontakt. Poza tym są jeszcze meetingi, są grupy wsparcia. Oni są tam z tych samych powodów co ty i najprawdopodobniej sami się nudzą. Są jeszcze zamknięte grupy wsparcia na Facebooku, gdzie możesz anonimowo podzielić się tym, co czujesz, co ci doskwiera. Możesz też znaleźć towarzyszkę na trzeźwą imprezę. Ja jestem mega zadowolona z tego, jak pięknie funkcjonuje nasza grupa na Facebooku, Sober Polish Girls. Nie ma tam posta, który nie spotkałby się z waszą odpowiedzią. Tak pięknie potraficie się wspierać dobrym słowem, tak sobie pomagacie. Więc jeśli cię tam jeszcze nie ma, a poszukujesz sióstr podobnych sobie, koniecznie do nas zajrzyj. Może wybierzemy się wspólnie na przyszłego Sober Rave'a. Nie ma nic wspanialszego niż posiadanie wokół siebie ludzi, którzy cię rozumieją, którzy wiedzą, przez co przechodzisz, bo przecież sami przechodzili, przechodzą przez to samo. I ostatnia wskazówka, czwarta, ale wcale nie mniej ważna od poprzednich, a mianowicie doceń czas z samą sobą. Następnym razem, kiedy poczujesz nudę, zamiast na siłę szukać sobie jakiegoś zajęcia w przeświadczeniu, że koniecznie musisz coś robić, może lepiej posiedź tak przez chwilę. Pomyśl, że to w porządku dać sobie czas na refleksję. To jest w porządku czasami się zatrzymać. Zauważyłam, że wiele osób odczuwa ogromny dyskomfort związany z przebywaniem z samym sobą. Szukają na siłę rozpraszaczy, zamiast zajrzeć w głąb siebie, zamiast zastanowić się, jakie tak naprawdę są ich potrzeby. Są daleko od siebie, a przecież nie na tym polega trzeźwienie. Pamiętaj, że to, co teraz czujesz, to, przez co teraz przechodzisz, jest tylko tymczasowe. Twoja nuda nie będzie towarzyszyć ci przez resztę życia. Masz to u mnie jak w banku. Podsumowując, myślę, że żeby przetrwać nudę, która będzie wkradać się od czasu do czasu, powinnaś skupić się na swoim nowym życiu, na tym, że jesteś dzisiaj trzeźwa, na docenianiu tego. Potrzebujemy przypominać sobie o tym Bardzo często. Rano zamiast wstawać i narzekać na brak słońca, jak to zwykle bywa w UK, zastanawiam się, co mogę z dzisiejszym dniem zrobić. Już nie myślę, nie martwię się, ile rzeczy muszę odwołać z powodu kaca. Jest to bezcenne uczucie. Pomyśl, jak daleko już zaszłaś, jakie postępy uczyniłaś. Doceń siebie za to, a potem pomyśl, ile ostatnio rzeczy odkładałaś na później. Być może jest to najwyższy czas, żeby wreszcie ich spróbować. A jakie są wasze sposoby na nudę we wczesnym okresie trzeźwienia? Myślę, że nie tylko ja jestem ich ciekawa. Jeśli interesuje Was, ile kasy przebalowałam przez 18 lat swojego picia, kliknijcie w odcinek, który pokaże się Wam w poleconych. Jest on poświęcony kosztom regularnego spożywania alkoholu. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, że byliście ze mną. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia wkrótce.